Airborne Empire to wydany we wczesnym dostępie sequel Airborne Kingdom, które mnie ominęło, dlatego nie będę ich porównywać. Widzieliśmy już gry o budowaniu miasta średniowiecznego, współczesnego, na plecach wielkich istot, w ciężkich warunkach pogodowych czy koloniach kosmicznych. Tym razem miasto nie tylko wybudujemy, ale także nim polatamy. Nie jesteśmy tu ograniczeni do konkretnych koordynatów na mapie i możemy zwiedzać świat całą metropolią. Klasycznie dla gatunku rozbudowujemy miasto, zbieramy zasoby i staramy się zadowolić jak najwięcej ptasich podwładnych. Mobilność miasta niesie ze sobą wolność w eksploracji, ale i unikalne problemy. Każdy obiekt musi być połączony ścieżką z centralnym, nazwijmy to silnikiem. Swobodę naszej budowniczej ekspresji ograniczają nie tylko posiadane zasoby, ale także prawa fizyki. Jako że każdy budynek swoje waży, to należy uważać, aby nie sprowadzić na swoich mieszkańców katastrofy lotniczej lub dramatycznie spowolnić prędkość lotu. Kamienice powinno się wznosić równomiernie, bo nadmierne obciążenie jednej strony miasta sprawi, że przechyli się w danym kierunku, przez co nasi pierzaści obywatele częściej będą ulegać wypadkom. Problem rozwiązują m.in. dodatkowe silniki lub balony, ale te wymagają stałej pracy części personelu, którego na początku mamy niewiele, a warto mieć na uwadze, że pracownicy nie przypisani do konkretnego zadania to ci, którzy będą wznosić konstrukcje czy latać w samolotach po zasoby. Zwiedzać mapę możemy dowolnie. Na przeszkodzie stoją jedynie obozowiska piratów, ale te z czasem będą stanowić coraz mniejsze zagrożenie. Pewne opcjonalne aktywności wymagają posiadania odpowiedniej technologii, a do dalekich podróży rekomenduję magazynowanie surowców takich jak drewno czy węgiel, bo ich dostępność jest różna w zależności od regionu. Airborne Empire ma coś w rodzaju kampanii fabularnej, składającej się z misji, które wykonujemy dla różnych miast, świątyń albo rozbitków. Wszystkie to klasyczne graczu, rozwiąż ten problem. Także naprawiamy budynki czy świątynie, walczymy z piratami albo zbieramy dla kogoś surowce. Nagrody za nie to w większości zasoby, ale kończenie głównych wątków daje szansę na zakup nowych konstrukcji. Jest tu jakaś opowieść i lore, ale pełni głównie rolę tła. Na pochwałę zasługuje ścieżka dźwiękowa, pełna spokojnych i radosnych kompozycji, które umilają zarządzanie metropolią. Gra jest we wczesnym dostępie, ale chodzi całkiem nieźle. Okazjonalnie bez powodu klatki spadają. Większym problemem jest zawartość. Nie jest ona uboga, bo miasta można tu wznieść spore, ale zwyczajnie po kilku przyjemnych godzinach całość zaczyna nieco nużyć. Lata się fajnie, ale rozgrywka jest niezmienna, nieważne dokąd polecimy, bo robimy tak naprawdę to samo.
Moim zdaniem potencjał powietrznej metropolii nie jest w pełni wykorzystany, bo nie ma tu na przykład zmiennych warunków pogodowych, takich jak burze, błyskawice czy silny wiatr, które mogłyby zagrozić naszej osadzie albo konieczności zabezpieczania dróg. Sam fakt, że możemy latać naszym miastem, aż tak dużo nie zmienia, bo za bardzo nie ma powodu do eksploracji. Jasne, dostępność surowców jest różna, a niektóre zasoby są ekskluzywne dla konkretnych miejsc, ale można je też kupić w większych miastach. Eksploracja przez to wszystko jest zwyczajnie nudna. Nie grałem w Airborne Kingdom, poprzednią odsłonę, ale nie mogę się pozbyć wrażenia, że Empire to trochę za bardzo bezpieczny sequel. Nie jest to zła gra, na aktualizacje wchodzą często, ale na chwilę obecną przy premierowej cenie moim zdaniem oferuje zwyczajnie za mało.